Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Jak zwykle serdecznie.
Będziemy jak zwykle serdecznie i jak zwykle będziemy omawiać kolejną definicję z naszych definicji katechetycznych.
<laughs>
Dzisiaj definicja bardzo piękna, która nosi tytuł Religia.
Mamy pewien sentyment do tej definicji, ponieważ od niej zaczyny, zaczęliśmy wszystkie definicje katechetyczne
Tak, i w przód, i w tył. Wszystkie definicje do wcześniejszych i do późniejszych klas.
późniejszych klas.
W zasadzie cały projekt zaczął się od tej definicji, od skonstruowania jej, więc rzeczywiście na nią z sentymentem, ale też z wielką radością patrzymy.
Od tej definicji. Co to jest religia? Religia jest to postawa człowieka ukierunkowana na poznanie rzeczy ponadnaturalnych, nadprzyrodzonych, au-delà. Często wiąże się z przekonaniem o wpływie świata ponadnaturalnego na naturalny, jak również naturalnego na ponadnaturalny, czyli w dwie strony.
Mhm.
Mamy tam takie słowo francuskie au-delà, ponieważ uważaliśmy, że ono bardzo dobrze określa coś ponad tą rzeczywistością, coś poza tą rzeczywistością, która jest dla nas pozna- poznawalna zmysłami, rozumem, możliwa do ogarnięcia.
Tak jak al di là w języku włoskim, analogicznie.
Tak, tak, tak. To są, to jest takie słowo po polsku to mamy nadprzyrodzonych, nie? Co to jest przyrodzoność, czyli nadnaturalność. No, mamy specyficzny język w tej kwestii.
To znaczy, że ktoś jest przekonany o istnieniu czegoś więcej, można powiedzieć, niż to, co widzi, to, co poznaje tutaj, i ma świadomość tego, że to coś, to ponad, to nad, ma wpływ na niego, ale też on może mieć wpływ na to coś. Czyli człowiek religijny, krótko mówiąc, będzie wiedział, że jest, że jest rzeczywistość inna niż ta i ta, ta rzeczywistość wpływa na niego, ale też może on upraszać ją, przepraszać, wchodzić z nią w jakąś nie tylko więź, ale pewną relację, pewne, pewien wpływ i zależność jeden od drugiego, jakakolwiek ona nie jest, bo też ona będzie różnie postrzegana przez wyznawców różnych religii.
Zależności, tak. Dlatego mówimy to coś, jakaś rzeczywistość. Dla chrześcijan jest to oczywiście Pan Bóg w Trójcy jedyny, ale dla muzułmanów będzie to Allah jedyny, nie w Trójcy jedyny, jedyny. Tak samo dla Żydów. Będzie to także jakieś dao, czyli jakaś można powiedzieć, reguła, rzeczywistość, która rządzi światem, która absolutnie nie jest ani osobą, ani nie jest Bogiem, tak? W, w wydaniu zachodnim. I można mówić o tym, że religiologia dostrzega te niuanse i wprowadza pewien podział w religiach, z grubsza biorąc.
Tak, no jest ich na tyle dużo i pewnie ciągle się <laughs> rozrastają, rozwijają, że ciężko jest je sklasyfikować, ale faktycznie jest to możliwe choćby przez takie proste podziały, takie zasadnicze.
Tak.
Klasyczna religiologia będzie, religiologia będzie mówiła o tym, że istnieją religie objawione oraz nieobjawione. Objawione to będą takie, które roszczą sobie pewną pretensję, oczekiwanie, tak? Pewną wizję takiej rzeczywistości, że to Bóg, czy też jakiś byt, ktoś większy, jakiś absolut, bóstwo, zapoczątkowało dialog z, z człowiekiem, z ludzkością.
Bóstwo człowiekiem, ze światem.
Czyli pierwszy wyszedł, pierwszy, my jako ludzkość odpowiadamy na to objawienie.
A nieobjawione to są takie, które są szlachetnym wysiłkiem człowieka, by rozpoznać, na czym polega ten świat nadprzyrodzony. No, buddyzm jest klasycznym tego przykładem, czyli człowiek poszukuje pewien wysiłek, także ascetyczny. Hinduizm na przykład też pewien wysiłek ascetyczny wkłada w to, żeby odnaleźć Boga, bogów, bóstwo, rzeczywistość ponad tą, którą znamy.
I teraz jakie, czy też które spośród religii będą objawione, tak klasyfikowane jako objawione, a które jako nieobjawione? No, zasadniczo objawione będą trzy.
Czyli religie abrahamiczne.
Tak. Aha, to jest już określenie Louis Massignona, <laughs> którego bardzo teraz już używamy i jest to rozpowszechnione bardzo
Aha, to już jest Massignona. To jest Massignon. Mhm.
w naszym języku, w naszym myśleniu.
W zasadzie przed Massignonem nie używało się tych, tego sformułowania religie abrahamiczne. On to wprowadził i to zadomowiło się w, w teologii i w ogóle w religiologii jako coś oczywistego. Czyli te religie, które pochodzą od, chodzi tak, dotyczą tego Boga, w którego wierzył Abraham. I trzy religie powołują się na tego samego Boga, w którego wierzył Abraham. I to jest judaizm, chrześcijaństwo i islam.
Islam. Tak. Każda z tych religii będzie troszeczkę odmiennie postrzegać to objawienie. Judaizm jako no, kompletny, oczekując Mesjasza. Dla chrześcijan ten Mesjasz będzie zrealizowany w osobie Jezusa Chrystusa i już nic więcej nie jest nam potrzebne, tylko pójście za nim. Islam natomiast będzie uważał, że ta pełnia objawienia no, wyraziła się w postaci Mahometa, który przedłużył, ale też i rozszerzył objawienie, które przyniósł prorok Jezus, ale sam on już przyniósł ostatecznie to objawienie. Tak czy siak, tak czy inaczej, wszystkie te trzy religie będą się przyznawały właśnie do wspólnego objawienia, a z całą pewnością do, do pewnych um, wspólnych korzeni tego objawienia.
Pozostałe religie są uznawane za religie, w których człowiek poszukuje Boga. Człowiek się wysila do tego, a nie Bóg, który rozpoczyna ten dialog, jak w religiach abrahamicznych.
No, będziemy mieli jeszcze inny podział. Nie wiem, czy o tym już chyba...
Tak, kolejnym podziałem to, bo tych podziałów można wiele wprowadzić, takich akademickich, ale kolejny podział to będzie dotyczył liczby bóstw.
Mhm.
Czy wierzymy w jednego Boga, czyli tak zwane religie monoteistyczne, czy w wielu bogów, tak jak hinduizm, religie politeistyczne, czy też religie nonteistyczne, czyli nie wierzące w żadnego Boga. Wiele religii azjatyckich jest takich systemów filozoficzno-religijnych, które no, nie, nie wierzą, że istnieje Bóg jakiś nad, nadrzędny, tym bardziej osobowy, to już, to już jest coś dużo więcej.
Chociaż często ym, chyba błędnie postrzega się te religie jako ateistyczne, czyli zaprzeczające istnieniu jakiegokolwiek Boga, a jest to błędne.
Właśnie tak. Można powiedzieć, że też są religie ateistyczne, czyli jest ktoś człowiekiem religijnym, ale że nie ma Boga, czyli no coś tam jest, ale nie, ale nie Bóg. Aha, okej. No i nie jest w stanie powiedzieć, co to tam jest. Tak. I to jest kolejny podział.
Ym, więc tak, ym, jeszcze wracając do naszej definicji, kultura różnych narodów i cywilizacji wyraża się w, wyraża się w obszarach szczególnie uprzywilejowanych, czyli można mówić, że każda kultura jest opisywalna w czterech takich ym, przestrzeniach.
W przestrzeniach
I jest to filozofia, sztuka, religia właśnie oraz język. I każda kultura w tych czterech przestrzeniach opisuje, czy też
swoją tożsamość.
tak, jakiś związek ze światem, z człowiekiem, z bóstwem. Mhm.
I to są bardzo ważne obszary aktywności. Gdybyście Państwo mieli na przykład zdefiniować jakiś naród, jakiś lud, dajmy na to Khmerów, no to będziemy ich definiować właśnie tak, tak, właśnie jaką mieli filozofię, jaką tworzyli sztukę, jaką, w co wierzyli, co ich motywowało, jakie zaświaty mieli, jakie wizje i język, jaki mieli.
Bardzo ważna kultura.
To są takie cztery elementy bardzo ważne dla kultury i religia jest bardzo istotnym elementem. Z zadziwieniem niedawno czytałem skrypt związany z etyką i to na bazie przygotowania nauczycieli wykładających, uczących etykę do szkół średnich, podstawowych, gdzie religia została tam jakby wyrugowana, nie została ujęta. Oczywiście, że ci, którzy chcą chodzić na etykę, nie muszą chodzić na lekcje religii, ale religia jest istotnym elementem kulturowym. Nawet nie tylko, że od razu ktoś musi wierzyć w bóstwa, ale musi uznać, że to bardzo cechuje ludzi, pokazuje ich motywację i cele.
Tak, to jest, jest nieprawdą zaprzeczenie, że w skład naszej kultury grecko-rzymskiej, europejskiej wchodzi w skład także nasza no, historia, czy też tożsamość chrześcijańska. To jest tak jak spór o preambułę jeszcze sprzed no już kilku lub bądź kilkunastu lat do Konstytucji Unii Europejskiej, która nie uwzględniła w swoich korzeniach chrześcijaństwa.
Przez kilku lat, dobre, tak, tak, tak. Chrześcijaństwa.
No, ktoś może mieć przeróżny, przeróżny stosunek, może uznawać, że to jest prawda, nieprawda, ale sam fakt wpływu chrześcijaństwa na kulturę
Na historię naszego kontynentu to jest niezaprzeczalne.
jest niezaprzeczalny. To tak jakby zaprzeczyć, no nawet jeśli nie lubimy na przykład, no dobrze, możemy nie lubić mebli z drewna, ale właśnie te istnieją, tworzyły naszą, nie wiem, większość przestrzeni w naszych domach, czy tworzą, tak?
Przestrzeń, tak, mieszkalnych, tak.
Można zaprzeczać też, inaczej, można nie lubić różnych, nie zgadzać się z różnymi ideami, pomysłami, elementami historii, ale nie można przyznać, że zaistniały, no także takie negatywne, tak? Ktoś mógłby powiedzieć, no, nazizm, tak? Nazistowskie Niemcy, no były złe, ale ktoś, kto zaprzecza w ogóle istnieniu ich, czyli wykasowuje z historii, no popełnia błąd.
Niemcy. Tak, że nie, nie było takiego czegoś, tak.
No, trzeba by uznać, że były, niekoniecznie musi się, nie wiem, z nimi utożsamiać, może yy, tak samo.
Tak. Tak samo z religią w wydaniu chrześcijańskim.
Oczywiście to jest yy, tak, no może się nie utożsamiać, ale nie może nie uznać zaistnienia czy też wpływu.
Kulturowej, kulturowego znaczenia tej, tej religii.
Chciałem jeszcze sięgnąć do, do, do Giussaniego, do jego definicji religii.
Luigi Giussaniego już widzę.
pochodzącej z jednej z jego książek. Mianowicie ta definicja brzmi: La religione altro non è che il tentativo di costruzione teoretica, etica e rituale del modo con cui l'uomo immagina il rapporto con il suo destino. Czyli religia nie tyle jest pewnym, pewnym, yy, yy, pewną konstrukcją teoretyczną, czy rytuałem, czy yy, jakąś etyczną, czy jakąś etyczną konstrukcją, ale jest sposobem, w jakim człowiek wyobraża sobie więź ze swoim przeznaczeniem.
Tak.
Giussani lubi tego używać, ale chodzi o Boga ostatecznie w wydaniu chrześcijańskim, tak?
Tak. W wydaniu chrześcijańskim chodzi o Boga, ale więź ze swoim przeznaczeniem.
I może być przeznaczeniem.
To jest bardzo dobrze powiedziane, bo chodzi o religię w ogóle, niekoniecznie yy, chrześcijańską.
Tak, tak, tak. Tak. No, ktoś, czyli więź ze swoim przeznaczeniem. To jest, w jaki sposób sobie to wyobrażasz, to jest religią.
Hmm.
Mhm.
Hmm. No to co, przejdziemy do kodów Q R i, i zapraszamy Państwa, żeby kliknąć sobie i przejrzeć. Zacznę może od dwóch utworów muzycznych. Muzycznych, nie tylko muzycznych. Jeden to będzie religijny spoza, spoza chrześcijańskiego kręgu kulturowego. Sutra Serca. Ona ma wiele wykonawczych wersji, i chińskich, i sanskryckich, i palijskich. Jedna z najważniejszych sutr i hinduizmu, i buddyzmu, która jest wyśpiewywana, a jej treść pokazuje, jak, no można powiedzieć o pustce, że forma jest pustką, pustką jest forma i, i odwrotnie, w jedną i drugą stronę. Jest to kwintesencja buddyzmu zen także, jako pewien przykład religijnej myśli. I drugi utwór, już bardziej rozbudowany, z tradycji europejskiej, chrześcijańskiej, Händla. Händel to jest barokowy kompozytor i niemiecki, i angielski, bo na pewnym etapie przeprowadził się do Anglii, więc jego utwory czasem są dwujęzyczne, i niemieckie, i angielskie. I posłuchajcie sobie Państwo, odszukajcie Dixit Dominus, czyli rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy. To jest Psalm sto dziesiąty, który jest co niedzielę przez nas w brewiarzu, nieszporach odczytywany, tym psalmem się modlimy. Zwróćcie uwagę szczególnie na taki jeden numer z tego całego cyklu, De Torrente in Via Bibet, gdzie dwa, to jest bardzo spokojny, bardzo kontemplacyjny utwór, gdzie dwa soprany ścierają się ze sobą, z dysonansów, z dysonansów przechodzą na konsonanse, rozwiązują się, wprowadzają taką atmosferę ukojenia, mistyki, tęsknoty, czyli coś, co w każdej religii jakoś istnieje. Tęsknota za nieskończonością. To jeśli chodzi o propozycje muzyczne,
Jeśli chodzi o propozycje natomiast filmowe, to mm, chciałem zaproponować film, dwa filmy. Jeden pod tytułem Jasminum z dwa tysiące szóstego roku, film polskiej produkcji, pokazujący, czym tak naprawdę jest religijność. Historia mnichów w jednym z opactw. Jeden z nich ma okazać się świętym, ale nie okazują się świętym ci, którzy pozornie na takich wyglądają, którzy się świetnie zachowują, przestrzegają rytuałów, etycznych form, pobożnościowych.
pobożnościowych takich zachowań.
Są z zewnątrz, wszystko jest u nich okej. Ale tak naprawdę świętym jest ten, który najbardziej zwyczajnie, ale najbardziej głęboko też jednocześnie przeżywa swoją więź z Panem Jezusem. I on w sposób taki bardzo dramatyczny, dostając stygmatów, um, um, okazuje się być tym, który jest wybranym, który jest świętym. Świętość właśnie wyraża się w takiej religijności bardzo więziowej, bardzo często zwyczajnej też, a nie polega na pobożności zewnętrznej, widzialnej. Niewykluczone, że czasami się to wiąże, tak? Ale to jest, nie jest kwintesencją.
Tak, tak, ale to jest tak. I ten film ma też taki wątek humorystyczny przez tą dziewczynkę, która tam gra.
Bardzo. Tak, tak.
No i co się dziwisz, tak.
I co się dziwisz, tak? <laughs>
Zachęcamy do obejrzenia tego filmu. A pozostając, czy jeszcze jakieś filmy?
A tak, w filmie chciałem jeszcze zaproponować irański film, znowu w klimacie bardziej yy, muzułmańskim, islamu, z roku już dziewięćdziesiątego dziewiątego.
A,
Zresztą Iran jest świetny, jeśli chodzi o filmy, to jest główny yy, producent filmów na Bliskim Wschodzie. Co ciekawe, to nie są firmy arabskie, tak mówiąc, mówię, ludzie nie mówią po arabsku, ci aktorzy.
tak.
To nie jest kraj arabski,
Język perski, język perski jest indoeuropejskim językiem, chociaż bliższy nam oczywiście, chociaż używa liternictwa arabskiego właśnie.
bliższy nam <laughs> niż Arabom. Ara- tak, arabskiego. Natomiast ma bardzo dużo pięknych filmów, zresztą myślę, że takich najbardziej znanych w opinii publicznej. Kolory raju mówią o chłopcu niewidomym, Bardzo wzruszający, piękny film o nim, o jego rodzinie, o tym, w jaki sposób um, jest dobry, miłosny. To nie jest film stricte religijny, ale to jest, tyle jest w nim religijności, miłosnej takiej więzi i ostatecznie oddania większej miłości, dostrzegania, pomimo ślepoty tego chłopca, właśnie Aldila, czegoś ponad, poza, czegoś większego, czegoś piękniejszego, z czym ten chłopiec ma interakcję, o wiele bardziej nawet niż z tym, z czym mają ci, którzy potrafią widzieć po ludzku, oczami. Piękny, wzruszający, miłosny, rodzinny film o, no, także właśnie posiadający ten element religijny ostatecznie.
Tak. Religijność nie jest tym samym, co pobożność. Też trzeba sobie to uzmysłowić.
Zupełnie.
I um, um, zostając w tej konwencji takiej religijności głębokiej, prostej, e, e, też chcieliśmy Państwu zaproponować obraz Jean-François Millet. Millet namalował Anioł Pański.
Mhm.
Małżeństwo najprawdopodobniej pracujące w polu, w tle daleko z zarys kościoła Anioł Pański, czyli godzina dwunasta, żar południa, zatrzymują się w pracy i odmawiają Anioł Pański. Wzruszający, bardzo prosty gest, który przez całe stulecia był czymś oczywistym w pejzażu europejskim i to trzy razy na dzień. O rano o szóstej, w południe o dwunastej i wieczorem o szóstej, kiedy dzwony całej Europy wybijały chwałę na cześć Pana Boga, że stał się człowiekiem, wcielił się. Gdy pojedziecie Państwo do krajów arabskich, też usłyszycie podobne chwalenie Boga, ale już to będzie wyśpiewywanie przez muezinów z minaretów,
Sur konkretnych
sur, tak, które nawołują do modlitwy.
koreańskich.
Tak.
Tak. <laughs> Bardzo serdecznie zachęcamy do zgłębiania swojej własnej religijności, jakakolwiek by ona nie była, ale żeby była prawdziwa, głęboka, taka, która przejmuje całe serce, ogarnia całą osobowość, całe jestestwo. Każda inna jest Jest niepotrzebna, jest, jest zbędna i jest tylko i wyłącznie albo właśnie powierzchowną pobożnością, albo wręcz karykaturalna i odpychająca.
Powierzchowna, superficiel, tak. Tak.
Więc zachęcamy do prawdziwej pobożności, prawdziwej religijności.
To nie, no, ostatecznie religijności. Tak, to nic nie krzywdzi chrześcijaństwa tak jak taka powierzchowna, rytualna, jedynie pobożnościowa e, e, jakaś forma religijności. Chodzi o to jedynie pobożność. Prawdziwa pobożność, która wynika z głębokiej religijności, jest coś, czymś wzruszająco pięknym. A jeżeli zostaje tylko pobożność, bez głębokiej wiary, bez e, jednoznacznej religijności, to to jest taka karykatura, która tylko krzywdzi chrześcijaństwo i orędzie o Bogu, który się wcielił.
I tym optymistycznym akcentem
Kończymy nasze dzisiejsze rozważania definicji katechetycznych odnośnie do religii.
pozdrawiamy serdecznie z Panem Bogiem.
Dziękujemy bardzo. Z Panem Bogiem.